Siema, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie zaprezentuję wam sześć podróbek Minecrafta na telefon. Jak możecie zauważyć, no na menu mojego telefonu tych gierek jest generalnie więcej, bo zakładam, że dobijecie tutaj na tyle dużo łapek, że nagram drugą część, więc mordo, w tym momencie zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy są codziennie, a my przejdźmy do pierwszej podróbki. No jak możecie zauważyć, yy, pierwszą gierką, jaka jest tutaj, to jest zwykły Minecraft, jest Minecraft R i później mamy jakiegoś Skyblocka i od niego zaczniemy, będziemy sobie tutaj chronologicznie lecieć, więc co, jak możecie zauważyć, jesteśmy w pierwszej podróbce i jest to, słuchajcie, Skyblock. No jak możecie zauważyć, sam interfejs nic nam nie mówi, ja sobie przed odcinkiem coś tutaj ob- obczajałem, żeby zobaczyć, jak to wygląda i w ogóle damy sobie tutaj survival. Nie będę nazywał świata, bo myślę, że nie ma sensu. Coś mi się wydaje, że te wszystkie podróbki, no właśnie, będzie tutaj dużo reklam. I to było oczywiste, że będzie dużo reklam, bo w końcu to są podróbki Minecrafta. No ale dobra, po chwili, jak możecie zauważyć, znajdujemy się już w tej gierce. Tutaj jest Hellbook, yy, w którym jest napisana krótka instrukcja, yy, co i jak się robi. Ja tego nie potrzebuję, bo jestem youtuberem i wiecie, poradzę sobie. No ale jak możecie zauważyć, no znajdujemy się w tej grze. I pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to interfejs. W sumie to gierka nie jest napisana pod mój telefon, z tego co widzę, bo mam tutaj notcha, wiecie o co chodzi. Chodzi generalnie o to wcięcie w ekranie. I no niby mogę klikać te przyciski, ale nie są one tak dobrze widoczne, jak wy je widzicie. No ale mniejsza w to, no znajdujemy się w tej gierce i co my tutaj mamy zrobić? Co to jest w ogóle? To jest jakiś... Aha, postawiłem jakiś blok. Co jest? Co to jest? Ej, tutaj mamy jakiś znak zapytania, okej. Tutaj mamy, słuchajcie, questy, patrzcie, tutaj możemy wbijać jakiś level. No dobra, okej, a co tutaj, co tutaj się stanie, jak to kliknę? Aha, będziemy biec szybciej, czy co? Dobra, nieważne. Spróbujmy rozwalić dirta, jak to się rozwala? O kurde. Ej, mega drętwo to, słuchajcie, wygląda, patrzcie. I z tego co widzę, chyba itemy w tej grze wylatują z dirta, skoro wykopałem dirta i dostałem patyk. No i jak też możecie zauważyć, no generalnie, nie wiem, fizyka tej gry mnie rozbraja. O nie, spadłem! Ej, i co teraz się stanie? Okej, respawn. Dobra, zrespiliśmy się tutaj. Aha! I patrzcie, zresetowała nam się mapa. Przed chwilą była rozwalona i już jest cała. O co tutaj chodzi? Ej, czy jak zrobię takie jeszcze raz, czy scena się powtórzy, że po prostu dostaniemy od nowa świat? Tak, tak się dzieje! Ej, o co chodzi? No ale dobra, co to tutaj jest? Bo mamy tutaj jakiś tryb. O kurde, ej! Znowu zginęliśmy. Wbijamy sobie tutaj. I co my tutaj mamy? Aha, tutaj mamy, słuchajcie, te quesciki. No, możemy sobie tutaj bloczki, jak możecie zauważyć, yy, kłaść normalnie. O, dostaliśmy liście. Czyli patrzcie, za jakieś wykonane questy dostajemy jakieś różne itemki. No tak, wykonaliśmy jednego questa, bo kurde, postawiliśmy pięć dirta. Ale to jakby... Nie wiem, wiecie co, szczerze?
No jest to podróbka, w sensie ja wiedziałem, że te gry nie będą jakoś super lotne, ale ta gra jest naprawdę słaba, więc proponuję przejść do kolejnej. O, ale patrzcie to! Tutaj te menu wygląda trzy razy lepiej. Ej, serio, World of Cubes, okej, single player sobie damy. Jak możecie zauważyć, ja tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku robiłem sobie jakiś świat, bo no już wtedy <laughs> miałem pomysł, żeby nagrać jakiś odcinek. E, ale damy sobie tutaj creative albo survival, dobra, damy sobie survival e, i sobie robimy tutaj świat. Dobra, i jak możecie zauważyć, jesteśmy w gierce, która też za dobrze nie wygląda. I na górze mam baner z reklamą, jak ją kliknę, to zniknie. Ja nic nie chcę kupywać. Ej, co tu się stało? Od razu coś kliknąłem i od razu chcieli, żebym coś kupił. Co jest? No ale dobra. Yy, ta gierka wygląda trochę bardziej minecraftowo niż tamta, bo tutaj mamy taką rączkę, chociaż ta rączka też nie przypomina za dużo tej rączki prawdziwej w Minecrafcie. No ale dobra, spróbujmy sobie wydobyć drewno. Okej, wydobyliśmy sobie drewno. Teksturki, które są w tej grze, no różnią się od tych minecraftowych, ale muszą, bo to jest w końcu podróbka. Tylko nie mam pojęcia, co ja mogę zrobić z tym. Aha, tutaj mam craft, okej. Możemy sobie zrobić tutaj jakieś deseczki. Okej, to ja, ja chcę te deseczki. Co ja muszę kliknąć? Ej, co ja mam kliknąć, żeby zrobić deseczki? Halo, o co tu chodzi? Ja chcę... No, a, dobra, okej. Zrobiliśmy sobie, słuchajcie, deseczki. I teraz możemy sobie zrobić crafting table, okej, więc połóżmy sobie crafting table. Patrzcie, jak crafting table w ogóle inaczej wygląda. Co jest? Dobra, dajemy sobie tutaj, wbijamy i co możemy tutaj zrobić? Aha, czyli mamy tutaj po prostu całą listę e, itemów, które możemy sobie skraftować. No jest to oczywiste, bo jest to po prostu crafting table, ale dobra, czekajcie. Postaram się zrobić coś więcej niż zamierzam, czyli... Pato! Pa, jakie świnie! Ej, to są świnie? Pato! Ej, mają nawet ogon! Patrzcie, jak się różnią w ogóle! I to tak srogo się różnią w ogóle, ty! Bo te świnie mają animację! Ej, mogę je bić? Ej, mogę normalnie je bić. Wow! Wow! Ej, co jest? Czekajcie, zobaczmy, czy z niej wypadnie mięso. Czy z ciebie, świnko, wypadnie mięso? Ej, w ogóle całkiem inne animacje i całkiem inna świnia. W ogóle patrzcie na ten ogonek. Ten ogonek mnie naprawdę rozbraja, nie? Serio. Ale ja ją tak gonię i gonię i nie mogę jej zabić. Ej, zabiłem ją. O, i dostaliśmy dwa stejki, jak możecie zauważyć. No, grafika tych stejków też nie powala. Ej, co to jest? Co to jest? To jest jakiś dyniowy ziomek. Ej, czy... Patrz, on mnie bije! Ty, co jest? Patrz, on... On w ogóle... On z daleka w ogóle bije. Ej, jak on to... Czy to są szkielety? Ej, to są chyba szkielety. Szkielety, które mają dynię na głowie. I w ogóle tymi dyniami rzucają. Pato!
Patrz, co się tu dzieje. Ej, on głową rzuca! Co tu się odwala w ogóle, ty? Dobra, idźmy sobie do góry. Zobaczmy, jak ten świat w ogóle się tutaj generuje, bo to jest dosyć ciekawe, bo no tutaj jednak możemy sobie cokolwiek sprawić, bo we wcześniejszej podróbce, no mieliśmy skyblocka, a tutaj się jednak generuje świat. No my, nam się to kiepsko trochę generuje, bo jesteśmy na y, biomie zimowym, którego nie cierpię. I w sumie, o nie, spadłem! Pół serduszka mam, o nie! Ta, patrzcie, kot! Zginąłem. Ja myślę, że to jest dobry moment, żeby zmienić grę na kolejną. W sumie. Tak sobie teraz myślę, że możecie pisać w komentarzach y, od jeden do sześciu jakby i swoją ocenę. Wiecie, o co chodzi, bo będzie sześć gier, więc to była druga, więc y, tutaj możecie dać ocenę w komentarzu i tak możecie wypisywać y, każdą podróbkę, jak oceniacie. Mm, ja wam będę tutaj wklejał moje oceny. Dobra, jak możecie zauważyć, jesteśmy w kolejnej gierce, jest to tym razem Realmcraft i, i jak zwykle mamy reklamy na górze, pewnie będzie to zablurowane czy coś, y, ale samo menu wygląda naprawdę mega spoko, w sensie serio. Jedno z ładniejszych menu w dzisiejszym odcinku. Tutaj mamy tryb kreatywny, tryb przetrwania. Ja myślę, że weźmiemy sobie tryb przetrwania, bo w każdej gierce biorę tryb przetrwania, więc tutaj też. Okej, załadowała nam się gra. No ta gra to już w ogóle jest jakiś żart. Patrzcie, jaka jest ręka w ogóle, nie? Ej, mamy realistyczną rękę w Minecraft, co jest? Ale dobra, tutaj mamy jakieś darmowe monety, mamy tutaj, no dobra, nieważne, jak tutaj wygląda inwentory. Patrzcie na naszą postać. Co jest? W jaki sposób ma to przypominać Minecrafta? Ej, bo tutaj coś naprawdę ewidentnie nie gra. No ale dobra, e, idźmy sobie dalej. E, zobaczmy sobie, jak tutaj będzie to wyglądać, sposób wykopywania. Wow! Ej, to jest pierwsza podróbka, w której jest animacja, jak e, normalnie rozwalamy, słuchajcie, drewno. Wow, dostaliśmy jakiś e, achievement. Okej, mamy dwa drewna, czyli z, tego, z tych dwóch drewna powinienem móc zrobić sobie deski. Tak, mogę zrobić sobie deski. O nie, zrobiłem patyki, a my chcemy crafting table. Okej, dobra. Więc dajemy sobie ten crafting table. Jak możecie zauważyć, tak się prezentuje crafting table. Mega podobnie w sumie do poprzedniej gry, yy, ale dobra, mamy tutaj cztery patyczki i dwa T, możemy sobie zrobić miecz, więc zróbmy sobie miecz. yy, I z mieczorem teraz łaźmy. Patrzcie, jaki mieczor, człowieku. Dobra, szukamy teraz jakichś mobów, bo jestem mega ciekawy, jak tutaj wyglądają moby, bo wszystkie teksturki się mm, różnią, bo muszą się różnić, bo jeżeli autor gry by zrobił takie same tekstury jak Minecraft, to Mojang mógłby go pozwać na gruby hajs i by miał e, mega przerąbane, więc dlatego te tekstury wszystkie się różnią. Ale dobra, mamy tutaj... Ej, czekaj, czekaj, czy to ma przypominać krowę? Czy to ma, moi drodzy, naprawdę przypominać krowę? Z której strony mm, to wam przypomina krowę? Czy to jest krowa w ogóle? Czekaj. Ej, dobra, bo ja mogę bić, czekajcie. O kurde, jak ona ucieka. Ty, tu jest sprint nawet. Okej. To ewidentnie była krowa i dostaliśmy trzy stejki. No fajnie, fajnie. Tutaj mamy kolejną krowę, która też jest taka zaokrąglona. Patrzcie na tą krowę. Co jest z tą krową nie tak? Tragedia. Dobra, idźmy sobie zobaczyć, jak wyglądają świnki.
No co jak co, ale świnki, powiem wam szczerze, że wyglądają nawet... Nawet realistycznie, w sensie ta tekstura jest trochę zmieniona. Świnia przypomina świnię, no na pewno bardziej przypomina świnię niż... O kurde, co to nas atakuje? Patrzcie, tutaj do tej gry dodali normalnie niedźwiedzia. Co jest? O co tutaj chodzi? Dobra, ej, pokonałem go, pokonałem go. Ej, czy to jest kolejny niedźwiedź? To jest ewidentnie kolejny niedźwiedź, czy to nie? Czy to... Tak, to jest kolejny niedźwiedź, ała, dobra, bo mnie zaraz zginiemy. Tutaj jest kolejna krówka, okej. O, tutaj mamy jakiegoś cave'a. Ej, zobaczmy, y, jakie moby respią się w cave'ie, bo to też jest mega ciekawe. W ogóle zauważcie, że nie mamy tutaj y, paska żyć, tylko mamy serduszko, y, którego jest po prostu coraz mniej, bo mm, czym dłużej zeskakuję z wysokości, tym po prostu mam mniej życia. No to jest oczywiste, ale po prostu teraz zauważyłem, jak te serduszko mm, tutaj robi się takie puste w środku jakby. Ej, dobra, bo ja chodzę tak w kółko w tej grze i powiem wam szczerze, że no ta gra w ogóle nie zachwyca, w sensie, no moby się różnią, tekstury się różnią, yy, Szkoda, że nie mogę znaleźć żadnego moba, w sensie że takiego, wiecie, mm, typu szkielet albo creeper, bo to by było dosyć ciekawe. Więc co, no taka to podróbka, przejdźmy sobie do kolejnej, a wy napiszcie, co o niej sądzicie. Dobra, kolejna gierka, jak możecie zauważyć, menu mega proste, mega intuicyjne, w sensie nie jest nic nasrane, wiecie, że jest masa guzików, kup teraz już dodatkowe punkty, tylko jest taka chillera, jest po prostu to nawet spoko zrobione. Co tutaj się wydarzy? Okej, stworzył nam się świat, patrzcie to! Ty! Co jak co, ale to już przypomina trochę Minecrafta. W sensie na pewno bardziej niż te poprzednie, jeżeli chodzi tutaj o grafikę, ale mi się wydaje, że to jest, słuchajcie, ten texture pack, Faithful, czy jak on się tam nazywał, możecie mnie poprawić, jak źle mówię, ale wiem, że taki texture pack był i właśnie tak on wyglądał, ale czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie ja mogę iść, gdzie ja mogę iść, ja chcę gdzieś na górę, ja chcę gdzieś na górę i patrzcie w ogóle, ile dostaliśmy startowych itemków. O, już znalazłem błąd, że możemy w siebie dawać bloczek. Przed chwilą dałem w siebie bloczek, nie wiem, czy to widzieliście. Zobaczyć, co tutaj będzie, bo no o tyle fajnie, że dostaliśmy właśnie na start tutaj jakieś bloczki, więc możemy się podsadzić. Ej, nie mogę, o kurde, dobra, bo tutaj coś, tutaj coś ewidentnie, raz coś działa albo nie działa. Halo, co tutaj się dzieje? Halo? O, dobra, dobra, idzie, idzie do góry, do góry, do góry, dobra. Y, jak możecie zauważyć, ej, co jest w ogóle, co to za świat? Patrzcie, jaki nam się świat zrespił w ogóle, jak my wysoko... Co jest? My jesteśmy gdzieś pomiędzy górami, ej, my musimy wbić na górę. Mogę się założyć, że tak wbijam teraz sobie na górę yy, i jak wbijemy sobie na górę, to tam nic nie będzie i będzie koniec świata, że to jest po prostu taka mapa, wiecie, o co chodzi? Tak mi się wydaje. Mogę się mylić oczywiście, czekajcie, bo... Wow, patrzcie, jaka animacja jest rozwalania drzewa, takie kółko, <laughs> co jest? Dobra, wykopałem cztery drewna i teraz pytanie, jak ja mam, bo tutaj jest coś... O, o co chodzi? Co to ja zrobiłem? Ty, czekajcie. Aha, o lol.
O lol, patrzcie, jak nasza postać w ogóle wygląda, mocno. Ej, fajnie, że mamy taki guziczek, że wiecie, a jak ona chodzi? A chodzi jak, no tak sztywno chodzi, okej, nie ma jakiejś animacji. Ale fajnie, że jest taki guziczek, że możemy sobie to po prostu klikać. Ale jak ja mam teraz, a tu jest kucnięcie. Aha, dobra, czyli my tutaj mamy normalnie jak w zwykłym Minecrafcie, musimy sobie... Ej, bo jak ja mam kliknąć, żeby to... Patrz, nawet skiny można zmieniać! Ej, co jest? Tylko czekaj, mordo, bo ja chcę tutaj spróbować zrobić deski. Czy ja muszę to przytrzymać, czy... Ej, bo ewidentnie to tak nie działa. To co ja robię? Aha, mogę sobie tu wybrać z listy, tak? Ja chcę deski sobie wybrać, czy... Nie, bo... Ja, ja daję tutaj deski i jak możecie zauważyć, tutaj ewidentnie nic się nie dzieje, tak? No totalnie nic. Klikam, jak przyciąga... O co tutaj chodzi? Dlaczego to nie działa? Ej! No ta podróbka Minecrafta nawet spoko, tylko że ta mapa strasznie taka, no dziwna, bo jak możecie zauważyć, no zanim bym wszedł tam na górę, to bym stracił tyle czasu, że po prostu to się nie opłaca. Więc moim zdaniem nawet spoko, bo graficznie była naprawdę jedną z lepszych podróbek, ale jakby nie patrzeć, nadal mega kiepsko. Dobra, jak możecie zauważyć, jesteśmy w kolejnej podróbce i o kurde, jak tu się ciężko łazi, ej. Co jest? I jak możecie zauważyć, no ta podróbka kompletnie nawet nie przypomina Minecrafta, tylko jest taka realistyczna strasznie. I mamy tutaj nóż w ręce i czy tym nożem możemy rozwalić drewno? W sensie, jak to działa? Czekaj. Aha, błonnik, drzewo. Ej, co jest? Powiem wam szczerze, że jak wpisałem w App Store Minecraft, to ta gra mi wyskoczyła, ona z tym Minecraftem ma mało wspólnego, w sensie... No i niby jest tutaj tryb przetrwania i w ogóle survival, ale no graficznie, no to to nie przypomina w ogóle Minecrafta, to jest właśnie taka realistyczna, bym powiedział, gra. Tutaj możemy sobie skakać. Ej, tam mamy jakiś domek, dobra, możemy sobie pójść do tego domku, zobaczymy, czy coś tam znajdziemy. W ogóle mamy tutaj full opcji, patrzcie, tutaj jest jakaś mapa. Wow, co jest? Co to za giera w ogóle wypasiona jakaś? Ty, a jak ja mam wyjść z tego? A, tutaj, dobra. Idźmy zobaczyć, co będzie w tamtym domku, bo w sumie jestem ciekawy. Może spotkamy jakieś zwierzęta, bo w tak rozwiniętej y, graficznie grze myślę, że zwierzęta i inne y, jakieś potworki mogą wyglądać na pewno lepiej y, niż w samym Minecrafcie, bo jednak tutaj jest trzy D. W sensie, no Minecraft też jest trzy D, ale wiecie, o co mi chodzi. Y, ale dobra, mamy tutaj... Co jest? Ej, czy tu, tu jest motorówa? Czy my możemy nią pływać? Czekaj, jak tu się... Musimy wskoczyć tam. Czy ja mogę do niej wskoczyć? Czy ja mogę do niej wejść? Czy ja mogę nią pływać? Ej, nie mówcie mi, że można w tej grze pływać motorówką, bo to by było zarąbiste, tylko strasznie długo mm, jakby trwa samo, wiecie, sterowanie kamerą, jak możecie zauważyć. Na parę razy muszę to robić. Czyli to jest, słuchajcie, mm, taki domek jakby właśnie na motorówy. Tylko czekajcie, ja, ja się postaram tam wbić do środka. W sensie ja jestem naprawdę mega ciekawy, czy uda nam się tam wbić.
I jak możecie zauważyć, chyba, chyba się nie da. Ej, patrzcie to, patrzcie to, tam jest zwierzak. Tam jest zwierzak, musimy sobie zobaczyć, jak wygląda mob. Ewidentnie musimy sobie sprawdzić, jak wygląda tutaj jakieś zwierzę. Co to tu jest? Czy to będzie uciekać? Halo? Kim jesteś? Ej, to jest jakaś sarna albo... Ty, pato! To jest sarna jakaś, albo łoś, albo coś tego typu, co ma poroże. Ej, mocno! Ej, czemu? Ale patrzcie, jak zapierdziela! Ja jej nie dogonię! Ja jej nie dogonię, chociażbym chciał, to pato! Nie da rady! O kurde! Ale się wystraszyłem, ty! Ale żem się wystraszył, dobra. Te zwierzę ewidentnie zniknęło z mojego pola widzenia, jak możecie zauważyć, więc niby gierka spoko. Możemy sobie jeszcze sprawdzić w sumie, jaki jest tu inwentory czy coś, bo ja bym chciał, czy można tutaj w ogóle craftować? Pato! Jak nasza postać wygląda, dobra, co my tutaj mamy? Szybki dostęp, yy, czy ja mogę sobie coś tutaj budować, tak jak w Minecrafcie, bo w końcu no... To by było fajne, jakbym mógł tak budować. Nie, nie mogę! To bez sensu, dobra, przejdźmy do kolejnej gry. Okej, wbiłem do gry i mamy tutaj na starcie, żebym wpisał swój nick. Wpisałem sobie tutaj M W K. I jak możecie zauważyć, jesteśmy w Worldcraft, Dream Island. Okej, dobra, i mamy tutaj, jak możecie zauważyć, różne tryby. I mamy tutaj jakieś różne, słuchajcie, postacie, w sensie skiny do wyboru. Wow, mocno. Dobra, i załadowało nas do naszej gry. Wow, patrzcie, to jest pierwsza gra, w której mamy ten, słuchajcie, mm, wskaźnik. Ej, serio, w żadnej innej nie było. Ej, ale kamera tutaj strasznie dziwnie chodzi. Ej, czekajcie, bo czy... Czy to jest jakiś kreatywny? Nie, to jest jakiś... To jest survival, ale nie mamy rączki, to jest trochę dosyć dziwne. Y, tutaj możemy skakać, tu... Co jest? Ej, bo ja T N T tutaj dałem! Wydupiło! Ej, o co chodzi? Co tutaj się stało? Ty, czekaj, bo mamy tutaj jakieś bloczki. I co ja mogę? Aha, bo tutaj się klika, żeby to rozwalić. Ej, ale wow, mocno. Patrzcie, tutaj mamy w ogóle w tej grze jakieś miasto na starcie. I mamy tutaj, patrzcie, ile zwierząt mamy, które uciekają przed nami. Jaka animacja konia, jakby on bez kitu biegał, nie wiadomo jak szybko, a on się kurde opierdziela. Ale dobra, idziemy sobie dalej, bo czekajcie, bo tutaj był... A, tutaj też jest znowu ten jeleń, czy co to tam było? Mocno, mocno, dobra. W takim razie zobaczmy sobie, co w tych domkach tutaj jest, bo może coś ciekawego znajdziemy. Yy, no, możemy stawiać bloczki, czekajcie, możemy stawiać blo... Ej, kurde, bo to... Ty, zepsuło się coś, nie mogę się ruszać. Ej, klikam na ekran, patrzcie to. Klikam, a dobra, coś takiego wy ten, nie, nie, nie dam wam żadnych gwiazdek. No dobra, możemy już iść sobie dalej. Yy, I co tutaj mamy? Mamy tu villagerów? Nie mamy tutaj villagerów, ale jest to taka ewidentnie coś a la wioska villagerów, tylko że tutaj nic kompletnie nie ma. No graficznie ta gra, powiem wam szczerze, że wygląda najsłabiej, w sensie, no dobra, może nie najsłabiej, ale no te, które prezentowałem już w dzisiejszym filmie, no wyglądały lepiej niż ta. Yy, dobra, tu mamy jakiś domek na drzewie, w ogóle pato, mamy jakieś przejścia tutaj nad ziemią, what the hell, ej, a tam jest jakiś, co jest, ej, patrzcie to, tutaj mamy w ogóle jakiś, czekajcie, musimy se skoczyć, o, tutaj, Co się stało? A, reklama, oczywiście. No darmowa gra, podróbka Minecrafta, musi być reklama. No ale dobra, idziemy sobie tutaj na górę i co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś szklarnię, czy ja mogę te szkło rozwalić? Mogę te szkło rozwalić. Wbijmy sobie... O nie! Ty, to nie takie... Ej, patrzcie, jak się zgliczowałem w ogóle! Wow, co tutaj się wydarzyło właśnie? No tutaj mamy jakąś szklarnię, znaczy szklarnię, no taki szklany domek, w sumie strasznie brzydki. Nie wiem, kto to budował, ale jakiś ziom, który nie umie budować, tak samo jak to. Co to jest za kupa? Ej, serio to mega słabo wygląda. Nie, ja na dzień dzisiejszy mam dość tych minecraftowych podróbek. Jak możecie zauważyć, no tych gier jeszcze zostało, a w internecie do pobrania jest ich masa i aplikacji minecraftowych jest też masa, więc koniecznie piszcie w komentarzach, czy chcielibyście tego typu filmy. Mi się to przyjemnie nagrywa, zwłaszcza że to jest taka reakcja na żywo, bo no ja wcześniej w te gry nie grałem, chyba że tak jak widzieliście, w dwie gry grałem w dwa tysiące dziewiętnastym, bo ale to mega długo odkładałem, więc możecie dawać znać w komentarzach, czy chcecie kolejny odcinek. Oczywiście, jeżeli będzie dużo łapek w górę, to taki odcinek też się pojawi. No co, subskrybujcie mój kanał, ja byłem MWK, trzymajcie się, na razie i elo, pał!